Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zasiłek pogrzebowy wzrośnie z czterech do siedmiu tysięcy złotych. To realne wsparcie dla rodzin po stracie bliskiej osoby. Świadczenie pomoże pokryć rosnące koszty pochówku i będzie waloryzowane, jeśli inflacja przekroczy pięć procent.
Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku osoby, które poniosą koszty pochówku bliskiej osoby, otrzymają wyższe wsparcie finansowe. Zasiłek pogrzebowy wzrośnie z obecnych czterech tysięcy do siedmiu tysięcy złotych. To znacząca zmiana, która ma pomóc rodzinom w trudnym czasie żałoby.
W ubiegłym roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłacił prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy zasiłków pogrzebowych, a w samym województwie mazowieckim wypłacił prawie czterdzieści dziewięć tysięcy takich świadczeń. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku kwota zasiłku pogrzebowego będzie wyższa niż obecnie, wyniesie siedem tysięcy złotych.
Świadczenie mogą otrzymać również pracodawcy, domy pomocy społecznej, gminy, powiaty czy instytucje religijne, jeśli to one sfinansowały pogrzeb. Członkom rodziny zmarłego przysługuje pełna kwota siedmiu tysięcy złotych niezależnie od faktycznych wydatków.
Członkom rodziny zmarłego przysługuje pełna kwota zasiłku pogrzebowego, niezależnie od faktycznych kosztów pochówku. Osobom spoza rodziny świadczenie wypłaca się do wysokości poniesionych wydatków, nie więcej niż limit. Jeśli koszty pogrzebu pokrywa kilka osób lub instytucji, zasiłek dzieli się proporcjonalnie.
Z U S podkreśla, że podwyżka to reakcja na rosnące ceny usług pogrzebowych i sposób na zapewnienie realnej pomocy w najtrudniejszych chwilach.